Chodźcie ze mną na dzień stylizowania okładki Young Igiego Ekskluzywny Głos. Skoro płyta jest już na streamingach, to mogę śmiało powiedzieć, że była to druga przeprawa. Zaczęliśmy od tripu do kraju baked beansów i chipsów octowych, gdzie jak na pół godziny wyjdzie słońce, to połowa kraju kończy z poparzeniem trzeciego stopnia. A S P F jest używany tak często, jak ty i twój ziom odmawiacie picia. Przyjechałem tu z Gabi zrobić personal shopping dla Igora pod okładkę i nie tylko, ale również też na lato, bo Igor zaufał naszemu stylowi i nam powierzył shopping.
Nigdy.
Niestety nie powierzył karty kredytowej, ale jakoś musiałem to przełknąć, ściorać grosz do grosza, a potem się rozliczyliśmy. Nikt nie wyszedł na tym stratny. Po wszystkim poszliśmy do restauracji, w której pracowałem aż trzy lata na Peter Street, obok sklepu Supreme, gdzie robiłem trzy razy większą wypłatę, resellując limitowane buty, bluzy, koszulki, skarpetki, majtki, et cetera niż w mojej burgerowni, która swoją drogą nazywa się Honest Burger. Polecam, zapisz to i idź zjeść tą bułę, jak będziesz w Londynie. Fun fact, do stylizacji wybrałem aż osiem par spodni, a Igor wybrał moje, które ja sam własnoręcznie uszyłem, które są najszerszymi spodniami, jakie znajdziesz na rynku lub mogą się tak z tyłu zapiąć i sprawiają, że Igor wygląda jak jakiś dojebany superhero. <laughs> Outfit miał być bardzo minimalistyczny z uwagi na to, że na okładce się już dzieje bardzo dużo i wszystkie single z jego płyty oraz okładka na Spotify były robione właśnie na tej sesji. Od razu po zrobieniu zdjęcia mieliśmy podgląd, jak to będzie wyglądać po renderze trzy D. Tak prezentują się spodnie, które mu uszyłem na tą okładkę w całej okazałości. I z uwagi na wasze prośby i pytania od razu zacząłem produkcję tych spodni, więc będą niedługo dla was dostępne do kupienia. Jeden do jeden, tak jak miał Iggy. Tą pozą i tym zdjęciem zrobiliśmy właśnie okładkę.